Już od jakiegoś czasu mamy do czynienia na rynku z olejkami C B D i generalnie z C B D, bo też może być w formie suszy. W dzisiejszym odcinku chciałbym właśnie przeanalizować na podstawie badań, na podstawie tego, co nam mówi póki co nauka, czy jest to rzeczywiście coś, co może zmienić wiele, czy może poprawić naszą, nie wiem, zdrowie, jakość życia, czy może jest to naciąganie ludzi na pieniądze. C B D, czyli kannabidiol, jest to jedna z czynnych substancji, która występuje w konopi. I obok właśnie T H C jest to jedna z substancji, która ma najwyższe stężenie w tych konopiach. I czym się różni właśnie C B D chociażby od marihuany?
Marihuana? W żadnym wypadku.
A, dla, a komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Otóż właśnie mamy C B D i T H C. C B D, czyli kannabidiol, nie jest mm, psychoaktywny, w sensie nie powoduje żadnych, powiedzmy, takich czynności psychoaktywnych. Można powiedzieć, że jest słabszy dużo bardziej od T H C, czyli tetrahydrokanabinolu i właśnie dlatego może być ogólnodostępny w sprzedaży. I tu pozwoliłem sobie wejść na stronę jakiegoś producenta, e, który sprzedaje właśnie C B D, żeby poczytać, co to C B D może nam dać. Także właściwości terapeutyczne kannabidiolu, czyli C B D, to neuroaktywne i neuroprotekcyjne, przeciwnowotworowe, przeciwutleniające, przeciwzapalne, przeciwbólowe, przeciwpsychotyczne, przeciwwymiotne, przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze, przeciwalergiczne, immunologiczne, dermatologiczne. Także jak widać, według producenta i sprzedawcy to C B D może działać na wszystko. I zacznijmy od tego, że w naszym organizmie naturalnie jest bardzo dużo receptorów kanabinoidowych i właśnie ta kanabis, czyli ta konopia, może wpływać na wiele czynników w naszym życiu. Czy to może być właśnie apetyt, czy funkcje odpornościowe, reprodukcja, leczenie bólu i mnóstwo innych rzeczy. I w ogóle z jakiego powodu C B D jest postrzegane jako właśnie coś takiego super, co może wpłynąć na wiele rzeczy? To właśnie po pierwsze dlatego, że mamy dużo tych receptorów, które wychwytują em, te substancje. To też chodzi o to, że bardzo wiele firm niestety, ale posługuje się badaniami, które były robione na przykład na T H C, czyli medycznej marihuanie, albo połączeniu, e, właśnie T H C z C B D, a nie z czystym C B D. I właśnie przyznają, i cały czas są jakby cytowane, bo, bo widzę właśnie w tych artykułach, że są cytowane badania, które brały pod uwagę T H C z C B D, a nie C B D samo. Ogromnym problemem było też w Stanach Zjednoczonych to, że okazało się, że wielu producentów C B D, dlatego że jest tylko jakby jeden lek, który ma to C B D, a wszystko inne to są suplementy, to ogrom producentów po pierwsze po, miało w swoim C B D więcej niż trzy promile T H C, czyli więcej niż jest to dopuszczalne, a także było ogromne zanieczyszczenie tych suplementów, bo ponad dwadzieścia pięć procent produktów, spośród prawie stu produktów, które badali, okazało się, że miało dużo mniej tego C B D niż producent mówił, że to ma. Europę też to dotyka, dlatego że właśnie testy i badania przeprowadzone zarówno w Niemczech, jak i w Polsce wykazały podobne wyniki, że około ponad dwadzieścia, ponad dwadzieścia pięć procent olejków było po prostu zanieczyszczone i no, nie było, że tak powiem, to, co jest na etykiecie. W dodatku mogą zostać pozostałości rozpuszczalników z procesu produkcyjnego i mogą pojawiać się takie substancje jak heksan, etanol, alkohol izopropylowy, toluen, benzen, ksylen czy aceton. Także jak widzimy, można powiedzieć, że problemem jest, że tak powiem, czysty produkt C B D, taki, który będzie miał stężenie C B D, jakie powinno być, bez T H C i bez oczywiście takich substancji, które mogą być szkodliwe. Ale okej, teraz przejdźmy do badań i przejdźmy do tego, co rzeczywiście to C B D może dać, co jest udowodnione naukowo, a co nie jest. Jeżeli chodzi o skórę, to nie ma żadnego randomizowanego badania, które potwierdzałoby albo zaprzeczało, w ogóle po prostu nie ma takich badań, które by cokolwiek mówiły o tym, jak C B D może wpłynąć na skórę. Mamy tylko jedno przedkliniczne badanie in vitro, które by tego dowodziło, ale jest to o wiele, o wiele za mało, żeby cokolwiek móc powiedzieć. Dużą nadzieję jednak pokłada się w C B D, jeżeli chodzi o neurologię. W jednym studium przypadku okazało się, że przyjmowanie dawki dwa razy po trzysta miligramów C B D dziennie, y, zmniejszyło jakby objawy i zmniejszyło, mm, jakby natężenie rozwoju stwardnienia zanikowego bocznego. Także można powiedzieć, że osoby, które, e, borykają się z A L S-em, e, mogłyby właśnie, oczywiście pod opieką lekarza, e, zacząć suplementację C B D i mogłoby to pomóc, żeby, mm, powiedzmy spowolnić ten proces. Zbadali też C B D, jeżeli chodzi o zaburzenia ze spektrum autyzmu. Jak się okazało, przy użyciu spektroskopii rezonansu magnetycznego naukowcy odkryli, że C B D w ten sposób, e, no nie, nie było skuteczne w ogóle. Były też badania pod kątem schizofrenii. I to mamy dwa badania. Jedno randomizowane, gdzie przyjmowano sześćset miligramów dziennie C B D i nie pokazało to żadnej poprawy, żadnych efektów. I jeszcze było jedno badanie, ale dosyć słabo kontrolowane, gdzie przyjmowano od sześćdziesięciu do ponad tysiąca dwustu miligramów dziennie C B D i to również nie przyniosło efektów. Znajduje się jednak pewne korzyści w przypadku odczuwania lęków, w sensie anxiety. W serii siedemdziesięciu dwóch pacjentów psychiatrycznych ambulatoryjnych C B D w dawkach dwadzieścia pięć miligramów dziennie poprawiło wyniki w odczuwaniu lęku u osiemdziesięciu procent pacjentów. I badania głównie dotyczą lęku uogólnionego i fobii społecznej, jakby pod tym kątem to było badane. I istnieje też badanie, w którym sprawdzono osoby zdrowe, które na przykład miały, mm, taki, wiecie, lęk przed wystąpieniami publicznymi, ale to nie był taki lęk psychiatryczny, który jakby trzeba leczyć z psychiatrą, tylko raczej takie, powiedzmy, no jak, jak większość z nas ma lęk przed wystąpieniami publicznymi. Jeżeli tego nie robiliśmy, I również tam znaleziono pewną poprawę wśród tych osób, które właśnie miały przemawiać publicznie. I jeszcze mamy dwie ważne rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę i powiedzmy, które się C B D przypisuje. Po pierwsze jest to odczuwanie bólu i tutaj ciężko cokolwiek powiedzieć, dlatego że większość badań właśnie brała pod uwagę połączenie T H C z C B D. W sensie brali pod uwagę lek, który ma w sobie zarówno T H C i C B D i on, i on oczywiście pomagał, ale to już jakby nie jest od dziś wiadomo, że chociażby medyczna marihuana pomaga w przypadku właśnie takiego, mm, takiego przewlekłego bólu. I mamy jeszcze jeden przypadek, czyli mówimy tu o śnie. I tutaj znowu jakby badania, które jasno mówią, że to miałoby pomóc, były pod, w sensie było tam po prostu T H C z C B D. Jeżeli mówimy o samym C B D, jest tylko jedno badanie, które to potwierdza, które no nie jest powiedzmy takie no za specjalne, ale potwierdza. I tutaj jest wynik ciekawy, dlatego że u sześćdziesięciu procent pacjentów to ten, ten sen się poprawił, ta jakość snu się poprawiła, ale u ponad dwudziestu procent się pogorszyła. Podsumowując więc temat C B D, można powiedzieć, że jest to po pierwsze suplement, który jest przehypowany, w sensie za bardzo się o nim mówi, za dużo się go chwali, a rzeczywiście badań jest na to mało. I ja, ja tu jakby widzę każdy, w sensie wiele suplementów już tak było, że nie wiem, czy ashwagandha, czy jakieś inne właśnie substancje, które były mocno hypowane, którym się przypisywało mnóstwo jakichś, nie wiem, super właściwości i potem dopiero po latach można było coś powiedzieć więcej, bo właśnie było więcej badań, więcej praktyk, a tu jest trochę tak, że wiecie, pojawia się jakaś substancja, która jest powiedzmy taka trochę nielegalna, bo to jednak coś tam, coś tam z konopiami, to już człowiek ma takie skojarzenie, że marihuanae, jakże wiecie, i to bardzo łatwo jest hypować i bardzo łatwo jest w ten sposób manipulować ludzi, żeby to kupowali, dlatego że właśnie można zacytować badania, które były na medycznej marihuanie, która z C B D ma niewiele wspólnego, w sensie jakby C B D jest w, marihu- w medycznej marihuanie, ale w C B D nie ma jakby innych rzeczy, które rzeczywiście właśnie działają, czyli chociażby to T H C. Kolejnym dużym minusem, o którym właśnie powiedziałem na początku, jest duże zanieczyszczenie tych suplementów, czyli tak naprawdę kupujemy trochę kota w worku, no bo no nie wiem, czy, czy wiecie, oczywiście mo- możemy zaufać jakiemuś influencerowi, który mówi, że one są super przebadane i tak dalej, ale on tak naprawdę tych badań nie widział, produkcji nie widział, nie wie, czy to jest mieszane w, w betoniarce w piwnicy u Mietka, czy to jest zrobione rzeczywiście w laboratorium w fachowych warunkach. Bo powiem wam, że akurat takich firm, które szukają influencerów, którzy podpiszą się pod produktem, jest mnóstwo, bo ja sam dostałem maile od trzech firm, które właśnie sprzedawały C B D i mówiły mi, że wiecie, że tylko się podpiszesz, będzie pod twoim logo i tak dalej, dostaniesz hajs, nic nie będziesz musiał robić, tylko masz, proszę, zareklamuj, sprzedaj i, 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 i będzie z, tobie, z tego dobry biznes. No ale właśnie, no Nie, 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 totalnie nie miałbym pojęcia, co tam w środku jest, nie? I trzecim też ogromnym problemem jest ilość tego C B D, która w ogóle miałaby być skuteczna. Bo jeżeli mówimy o takich ilościach, które zalecają producenci, czyli że na przykład taka buteleczka za dwieście złotych ma nam starczać po, powiedzmy na miesiąc albo na dłużej, no to totalnie to nam nie będzie, to nie będzie działało. W sensie jeżeli na kogoś to działa, to jest to po prostu czyste placebo. Bo jak pokazują badania, jakiekolwiek efekty uzyskuje się w momencie, gdy te dawki są naprawdę ogromne, no, że no nie wiem, trzysta miligramów, pięćset miligramów dziennie, e, czyli byłby to suplement, który kosztowałby nawet dwa tysiące złotych miesięcznie przy takiej stałej suplementacji, żeby to rzeczywiście miało sens. Także na ten moment, czyli na powiedzmy czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego, muszę powiedzieć, że C B D e, no to nie jest coś, co jest warte, że tak powiem, brania pod uwagę, zwłaszcza przez zdrowe osoby. Jeszcze powiedzmy co innego osoby, które właśnie borykają się z jakimiś e, lękami, powiedzmy, że osoby, które no, borykają się z chorobami, to wiadomo, że wtedy człowiek nie patrzy na to, czy to coś działa, czy nie, bo jakby każdy jeden procent poprawy może nawet wydłużyć życie, więc tu mówimy zupełnie o innych warunkach, ale niestety w większości C B D sprzedawane jest zdrowym osobom i to bardzo często młodym osobom, które po prostu łykają to, co fit influencer z kodem jestem śmieciem na minus dziesięć procent sprzedają. Także mam nadzieję, że ten film się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz w komentarzu, jaki kolejny suplement albo substancję mam omówić. Planuję zrobić to z witaminą C, ale możecie oczywiście wpłynąć na ten wynik, czy właśnie biorąc udział w ankiecie, czy pisząc w komentarzach pod tym filmem. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdro.